Co?
Ja już odpaliłem.
Ja też.
Ja też.
Ty też nagrywasz?
Ja nie.
No jednak nagrywam.
O.
No to a później będzie, no chłopaki skraszowały. Nie, dobra, nie.
Rasza.
Nie gadajmy o tym.
No.
Ej, Arashi ma ten... mm, W tym samym czasie ma te same te... Konwersacje.
No bo każdy chyba ma w tym samym momencie.
No tak, a myślałem, myślałem, że wiesz, że jakiś odstęp albo po kolei jak wchodzisz do lobby.
Albo jakby, no właśnie, ale nie no, każdy ma chyba. Ale w sumie jakie dialogi zostały jeszcze? Te odliczanie jeszcze. Jeden, dwa, trzy, ten.
Nie wiem, ja nie mam ich na pamięć.
Wymagany serwis części numer pięć, osiem,
To tyłka jest.
A?
Siedem.
trzy, jeden.
Siedem.
Części!
Siedem.
Moment!
O.
Och, zignoruj komunikat. Wycieraczki wytrzymają może jeszcze jakąś godzinę.
O.
Wycieraczki!
To są wycieraczki?
Jest!
To to samochód czy mech?
Ej.
O! O!
Ty. Ty, zamknę.
Za... Ej! Nie weszliśmy!
E.
Zamknęło mnie!
Nie!
Mati!
E.
Ty, co?
Nie we...
E!
E.
O!
O! Laga!
Laga była.
Odkodowali chyba.
No ej, cicho, cicho,
Była laga, była laga.
O!
cicho, cicho, cicho. Bo dwie minuty, ja kurwa.
Chy... Chyba odkodowali, bo laga, rej.
No, miałem laga.
Też miałem laga.
Ja też, myślałem, że je wywaliło już.
Paradygmat, przysięgam, widzę już. Ej, ale zamknęło kapsuły, nie
Ej.
Chyba od...
możemy wejść.
A co jakby ktoś siedział tam?
P K, patrz, patrz na Twittera.
Nie patrz teraz.
Ja nie, pa nie patrzę, nie patrzę.
Ty, muzyka się ścisza.
No.
Ciu, ciu, ciu.
O.
Dobra, już nie, nie piszę, nie zaglądam na Discorda.
O!
O.
Oh shit!
Uwaga,
O!
O!
załogo!
To jest Torej!
Siódemka przechwyciła wiadomość od Geno
Ciocio!
Zamknij ryj.
Ciu.
skierowaną do doktor Sloan. Sądzimy, że broń urojonego reżimu osiągnie masę krytyczną wcześniej niż zakładano.
O.
Jeśli tego nie powstrzymamy, wszelkie życie na wyspie zostanie zniszczone.
Hmm.
Misją dowodzić będzie najlepsza kapitan mechów w każdej rzeczywistości. Siądź za sterami, a wasz zespół obsłuży
Oho!
O!
Paradygmat!
broń.
Paradygmi!
Mostek jest twój, paradygmat.
Voice reveal.
Słuchajcie, zespole uzbrojenia.
O!
Dziś położymy kres urojonemu reżimowi. Na dobre.
Jeszcze niech pokaże twarz.
Naszym celem jest ich system uzbrojenia. Zderzacz. Zespół naziemny, raport.
Zespół w pogotowiu.
Jan!
Jan!
Zdejmiemy tę osłonę, zanim dotrzecie na wyspę.
Maskara!
W końcu nie bez powodu zwą mnie legendą.
O nie!
Mhm, przyjęłam. Przygotować się do sekwencji startowej.
O, jak tron!
O.
Kapsuły!
Nie, nie możemy jeszcze.
Do kapsuły.
Zamknięte!
Oho!
O!
Oh shit!
Oho.
Robot się...
Robot się rusza!
Co?
Oho. Oho.
O!
Coś się...
Oho.
Robot się rusza!
O, o!
Załoga na stanowiska.
Ty, przychodzimy!
Wchodzimy!
Chodzimy!
Robot się rusza!
Robot!
Robot się rusza!
Robot się rusza!
O! Ja, i,
Siedem!
siedem!
Pięć!
Trzy!
Wyspa!
Dwa! Jeden!
Jeden!
Lecimy!
Robot się rusza!
Lecimy!
Robot się rusza!
Lecimy!
O
Cienie mam!
Te dźwięki!
Boże.
Jeden... Lecimy!
Wyspa!
Twój zerowy!
Odwróciła się!
Oho!
O!
O!
Strzelamy!
O!
O!
O.
Strzelajcie w wyspę! Zniszczy się!
Cio, cio, dialogi!
Teraz pospieszasz tę drogę przez te skały.
A, strzelamy w skały.
Ej, tam jest ten, ten statek rzeczywistości na prawo.
Ty, bez kitu!
Bez kitu!
Ale to jest ruina!
No.
Fuck, tam jest ten! Ten co, no co tam?
Chłopaki, strzelajcie, bo przegramy jeszcze!
E!
Leci w nas! Leci w nas!
Ty, strzelajcie w to!
To nic nie robi!
Na rakiety, na rakiety, na rakiety!
Przygotować się na uniki.
O!
O!
Jazda.
Oj!
O!
Battle, Battle Pass!
Ej, trzy D będzie!
Ej, tam Battle Pass jest!
Chyba trzy...
Tam mecz trwa, czaisz to? Widzisz to?
O!
Co?
O mój Boże.
No, Battle Pass leciał tam.
Ja nie słyszałem. Pa mapa!
Oho.
Super!
Super.
O mój Boże.
Wchodzimy w atmosferę.
Oh
O!
Lądujemy.
shit!
O Boże, no.
Jakie to jest świetne!
Spadamy! O!
Flaga.
O! Miałem laga.
Też miałem laga chwilowego. O, jak to wygląda?
O, jakie zajebiste!
The end remix! Do wody!
O!
Dobrze.
O!
Mamy plecak.
Gdzie? O!
O.
O Jezu! O, co to?
Nie mamy dużo czasu na zniszczenie zderzacza.
What the fuck?
Co to jest?
Ile czołgów!
To, to jest
Oczyścić drogę,
Co jest?
U R!
Co tu się dzieje?
doprowadzę nas tam.
Sideways!
Aha.
Ej, legendo, myślałam, że już po sprawie.
Mhm, mhm, mhm.
Tak, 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 wszystko załatwimy.
Ty, tam jest więcej drzew
Jan!
Już rozkminimy jak.
niż było.
Zajmiemy się tym.
Mhm.
Dobra, strzelamy!
No właśnie.
Dobra.
Dobra, ja strzelam w prawo.
Ile czołgów, ja pierniczę.
Miejscówki rozwalamy, zmienią na te miejscówki, co zniszczymy.
Czołgi, czołgi.
The end moment, pa!
Shit.
O!
Tak jest.
Ty, miałem laga bez kitu!
Stację rozwalcie!
Ja pierniczę, przez naszą czołgi.
Stację, stację wybuchnie.
Chłopaki, miałem laga, nie żartuję.
O! Masz?
Gdzie jest na prawo tu jest?
Miałem, miałem.
Uwaga! Wykryto sygnał dużej mocy.
O, nadchodzi.
Oho. Dobra, rozwalam tarczę.
Laser na dziesiątej! Uderzy w nas!
Oho! Co się dzieje? Oho!
Co?
Dostał. To z wiertła strzela.
Znowu w klatę.
Aha.
Wiertło!
Moc do łamacza serc.
Oho! Nie!
Klikaj, klikaj mnie.
Klikaj!
Jak Iron Man.
Iron.
No nie, forteca, tam byliśmy przed chwilą.
O, jakie fajne.
Wybuchło.
Zagrożenie usunięte.
Dobra.
Ale kuźwa, to jest epickie.
Ej, ty, leci rakieta! Rozwaliłem ją.
Klombo, strzelaj w klombo.
Rakieta, rakieta, rakieta.
Jest Klombo.
E!
A.
Nie ma klombo.
A.
Czołgów, ja pierniczę.
Jezu, rakieta!
Rakieta! Rakieta!
Rakieta!
O!
Przegraliśmy prawie.
O.
Jezu, e, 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 e!
A!
Wykryto wiele zagrożeń powietrznych.
O Jezu, strzelajcie wszystko!
O fuck, co tu się dzieje?
Zdjąć te rakiety!
Ile bum blimpów!
Ile
Przegrzewam się.
E!
blimpów jest?
E!
O jest, ile
Przegramy, przegramy!
Przepuszczaj, przepuszczany!
piwków!
E! E! Ale dostajemy!
E!
O, o nie!
Ojej, ojej, oj.
O nie!
O nie!
Ręka!
Urządzenie systemu podtrzymywania życia.
Nie!
Oj, oj.
Nie!
No more.
Misie!
Paradygmat, zgłoś się! Słyszysz mnie?
Jan!
Sam.
Słyszę. Ugh, zestrzelili nas. Wszystkie systemy uszkodzone.
Przy potworze!
Bez napraw nigdzie się nie ruszy.
Mech!
Spoko, znam
Me?
Nie!
właściwego typa. Czas zabłysnąć, kolego.
A bo oni mieli w bazie mecha.
Klombo! Klomba
Gdzie?
No, słyszę.
będzie!
Oho!
Nie! Kewa!
<laughs> Jest banan!
Banan!
Ej!
Warto spróbować.
Dawaj kewa!
Też bym po co był mu ten kew?
Idzie to?
Ty jak z, z bumzem. O!
Moc do awaryjnego systemu odzyskiwania.
Pijemy!
Szybko! Eee.
My tu pijemy!
Ja pie...
Dobra.
Nie wierzę, że to działa.
Głupie.
Skórek rządzi.
Skórek da...
Bli!
O!
O.
Dobra.
Wracamy do gry.
Dobra, lecimy.
Przeładuj, mam.
I na jutro będzie już niezniszczona.
Mech!
Mecha strzela.
Mecha rozwalił. E!
Rakiety znowu.
Ej, ty strzelamy szybciej w ogóle.
Zderzacz się rozgrzewa.
No.
Musimy ruszać.
Jeszcze klombo musi być.
Jezu, bo patrzcie na laser jaki mamy.
Gdzie jest Klombo?
Co?
Musi. Patrzcie laser jaki mamy
Och,
Nie ma
teraz.
brutalne najgorsze.
lasera.
Rozwalcie je!
Bo ty masz szeroki ekran.
Laser jest niebieski.
No laser to zobacz, no właśnie.
Oświataj!
Bluewin, moment. Jest.
Ale rakiety szybko latają.
Gdzie? O!
No nasze.
Nie ma niebieskiego, u mnie nie ma.
No.
Jędgra! Rakieta!
Wyłączyliśmy osłony!
O, dobra, rozwalamy to.
Zderzacz odsłonięty!
Jesteśmy w drodze.
Oho, miecz. Nie.
O.
Wiedziałem, że to będzie miecz!
Oho!
O!
Świetlne ostrze aktywne.
Dobra, blimpa rozwalamy tak, o.
O.
Blimpa!
No i tak.
Pali się już, cały nie ma.
Zajmę się sterowcami.
On to nie zniszczy się.
Wy skupcie się na siłach naziemnych.
Dobra, skupiamy się na si si siłach naziemnych.
O cicho!
The end moment!
Ja mówię.
Cicho, pierdziele.
Dobra, U R zginiecie.
Gówniarze.
Dobra, zderzacz.
O!
Turek to jest ziom. O, o.
Dobra.
Wszystkie siły wroga zlikwidowane.
Dobra, zderzacz. Ej ty.
To nasza szansa.
Oho.
Moc do uderzenia ostrzem.
O!
Uwaga!
E!
Klikamy!
Dobra, rozwalamy.
Wykryto ładunki sejsmiczne.
O, o.
O.
Oho.
Trzymać się!
Oho.
Nie!
Flipside!
Wycofać się!
Stara mapa.
Będziemy przy Zero Poincie teraz.
Punkt zdrowy!
Ciociu.
Ha?
No, no, Beka, nie spoileruj.
Cicho.
Ale ja nie wiem.
Słyszysz mnie?
O.
Nie?
Jan.
Jesteście cali?
Jan!
Jan!
O, fuck!
Gdzie my jesteśmy?
Oj, Sloan, nie cieszy się na nasz widok.
W tym, w tym pomiędzy wyspami tu jest zero point, tak?
Chyba. Nie, bo na górze jesteśmy.
Zero
Jezu! Punkt, to jest punkt zerowy!
Co jest?
Jest zero point!
Oła, dostałem! O!
O!
Stary!
Ajo! Ajo, pizza here.
Jest Sloan!
Sloan mówiła, mówiła Sloan, wiesz?
A.
Coś, jakoś gada.
Ale ten zderzacz jest wielki i on był pod ziemią.
No.
Mecha rozwalili. O!
Ej,
Ktoś, ktoś wpadł do punktu zerowego.
Tam nie da się iść dalej chyba.
E!
To jest nim.
Fundament!
Jeśli punkt zerowy kryształów na szczycie zderzacza, będzie po wszystkim.
Nie!
O!
Zerowy zmienia rzeczywistości.
Oho, fala rzeczywistości! Ba burger!
Przeniesie was gdziekolwiek prowadzi.
Oho.
Ruszajmy.
Nikt się nie ruszy, póki zagrożenie nie zniknie. Załatwić ich!
Leci!
O! Mech!
Mech!
Chodź go.
Jan!
Dawaj, dawaj,
Ten niego.
Ale dostał.
Praca zespołowa! Piątka!
Jak on biega ten
Oho.
O.
Te dźwięki! O nie!
Co? O!
Darth Vader!
O mój Boże!
Słyszę go!
sześćdziesiąt procent i rośnie. No dawaj, dawaj!
O!
A się nie mogę skupić.
Nawet nie wiem.
Ty, punkt zerowy chyba nam pomaga.
Nie, właśnie nie.
On fale jakieś daje tam.
Rzeczywistości.
dziewiętnaście.
Nie wiesz, kiedy
Ty ten punkt zerowy idzie do góry cały czas.
Ale dobrze.
Ej, ty czołg!
Ty czołg go.
Skończę to, co zaczęłam.
Ała.
Znowu działa!
Przyjąłem. Jones, zdobądź nam trochę czasu.
Jones, czołg.
Jan!
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie strzelaj!
A? On doskakuje czy co?
O! Sloan!
Sloan!
Aha.
Nie musisz tego robić!
O.
Ten twój dramat.
O, na lewo, na lewo, na
Co to?
Mech, mech.
Mech! Co?
Sloan.
Sloan! Zabili Sloan.
O,
Myślałam, że przyda się wam pomoc.
Witaj z powrotem, Paradygmat.
O mój Boże.
Punkt zerowy. Oho! Geno?
Punkt zerowy skupia się na Geno.
Oho!
Czemu Geno jest taki...
Teraz mamy szansę go znaleźć.
Taki...
Oho!
O!
Oho!
Nasz los w waszych rękach. Nie mamy wiele czasu.
Skaczemy?
Nie, nie możemy.
Kryształy wysadzą punkt zerowy.
Kryształy.
Rozwalcie je.
Oho, ej, ty!
Strzelaj.
Ty, odłamek.
Peka Malaga.
Punktu zerowego.
Punkt zerowy na górze.
Nie, P K Malaga!
Ostatni!
Nie ma laga.
Dawaj!
Malaga biegał, biegał po miejscu.
O, laga miałem. O, laga miałem.
Tak jest!
Jan!
Udało się!
O.
O.
Udało się, wygraliśmy!
Jest!
O!
Spada!
O! O!
Spokojnie, jestem z wami.
O! Mamy rękę nad sobą.
O!
O! Ochrania nas.
Ochronił nas!
O mój Boże, ja pierdzielę.
I co?
Nie
Rozdział?
I teraz season to be continued.
wiedziałem czemu. Cii, cii, cii.
O!
Oho!
O.
O! Do Geno idą.
Janek.
Jan!
A Janek spada.
Mogę dać ci drzemu, teraz się potwierdziło. Oho!
O, o, o.
A może z nimi będziemy grać, jako oni?
Elegancko.
Oho!
Ja cię kręcę, co to było?
Ja.
I?
O!
O!
Oho.
O!
To jest to.
O!
Ciąg dalszy nastąpi.
Środek.
A pierdziele. Jaka muzyka.
Ta muzyka fajna.
Taka chillowa.
No.
Lofi. Taka lofi.
No.
O, do muzyki ten tło jest.
O, faktycznie.
Muzy-, no.
O mój Boże.
Ale co to było?
Ej, to ile
Nie, nie.
To był świetny event, nie?
event trwał?
dziesięć minut, typu, nie, z dwanaście, trzynaście około.
Jakie to było świetne.
No.
Ale świetna ta muzyka.
Ty, ale to jest co? Nowy biom będzie.
W sumie może.
No.
Ale co my na końcu robiliśmy? Odcinaliśmy punkt zerowy?
No od
Tak.
Nie wiem.
zderzacza.
Nie wiem, ja też, ja w połowie nie
Od zderzacza.
Nie wiem, ja miałem
wiedziałem, co my robimy.
Ty, tam w tle jest wodospad w ogóle.
laga.
To jest ten wodospad,
No, tu jest wodospad jakby.
Faktycznie, no.
ale to jest ten wodospad, co było mówione. Ej, Geno pokazali, o Boże.
Ja, było mówione? Ja wiem, że ta muzyka jest nazwana Drzewo Rzeczywistości.
No.
Aha. Dobra, zakończam.
Może w tej dziurze, która, w której był...
Dobra.
Dobra, koniec.